Czy wiesz, że twój kot właśnie wyznaje ci miłość? Tak, dobrze słyszysz. Kiedy następnym razem zauważysz, że twój mruczący przyjaciel patrzy ci prosto w oczy i powoli mruga, zatrzymaj się na chwilę. To nie jest zwykłe zmęczenie ani przypadek. W kocim świecie to jeden z najpiękniejszych gestów zaufania. To jakby kot mówił: hej, czuję się przy tobie bezpiecznie. Jesteś dla mnie kimś wyjątkowym. To ich sekretny kod miłości, cichy, ale niezwykle wymowny. A najlepsze jest to, że możesz odpowiedzieć w ten sam sposób. Po prostu spójrz na swojego kota i powoli, bardzo powoli zamrugaj. Zobacz, jak zareaguje. To może być początek waszej nowej, cichej rozmowy. To fascynujące, jak wiele miłości może wyrazić jeden prosty gest, prawda? Jeśli spodobał ci się ten koci sekret, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał po więcej fascynujących ciekawostek o naszych mruczących przyjaciołach.